Hej, cześć, witajcie, jestem Cookie, witam was znowu w Crash Bandicoot Warped. Kontynuujemy sobie dzisiaj naszą przygodę z naszym Crashem. Eee, w poprzednim, tutaj, tak, dokładnie, w poprzednim odcinku zniszczyliśmy tego bossa. Przed od tego. I odblokowaliśmy nową moc, a mianowicie taką. Dobra. Sekundę, jeszcze dajcie mi. Okej. Okay. Stwierdziłem, że będę nagrywał odcinki po piętnaście minut. Tak sobie to stwierdziłem i lecimy. E, piętnaście minut będą odcinki, ponieważ... Um,
Why, why must you continue to be a thorn in our side?
ponieważ tak mi jest najlepiej, po pro... nie chcę mi się ciesłać. E, ponieważ tak jest dla mnie najlepiej, nie będę się męczył grając i tak dalej, i tak dalej. I co też ważnego, to to, że odcinki długo nie będę wrzucał, bo jak są... Ostatni odcinek wrzucałem ponad trzysta... Ponad trzysta minut, więc... No tak nie za bardzo, nie? Lol, przeleciałem go. No nie, no dopiero co zdobyłem to, ty śmieciu głupi. A. No, użyjemy naszej mocy, no. Spróbujemy nim... O to mi chodziło. Strasznie fajna muzyka jest. I w międzyczasie jeszcze yy, zapomniałem nagrywać amnezję, ale bo dlatego, że robiłem reinstalka kompa i save mi się usunął i muszę to wszystko od nowa przechodzić. No mi się po prostu nie chce. Jestem leniem po prostu. Więc nie wiem, czy dokończę amnezję. Może kiedyś ją dokończę i będę po prostu, jak będzie mi się chciało po prostu, to ją, to ją dokończę, a tak to. W ogóle ostatnio uczyłem się nowych trików, w sensie takich przyspieszeń i to robimy tak. Kiedy używamy sz...
Nieważne. Kiedy używamy naszego kółka i X-a, nasza postać bardzo daleko. Nie chce mi się, więc po prostu zniszczymy ciebie. Tutaj oczywiście, że chciałem jej życie. A wyszło jak zawsze. O lol. Ale ładnie mi to wyszło. Dobra. Po prostu. Okej. Mhm. Staram się jak najwięcej mówić, ale po prostu próbuję też się skupić na grze i dlatego tak mało mówię, więc musicie mi to wybaczyć, takie moje... O nie. No ty frajerze, no. Bum. Ale jabłuszak. Wow, super. Eee, chcemy zginąć. Dobra, mamy bons. A więc lecimy. Zobaczymy, co nas tu czeka. Eee, jak to się nazywa? Z grafiką kombinowałem i grafika jest już najlepsza, jaka może być, już lepszej zrobić nie mogę. Są takie, widzicie, w tle takie strzelania, ale z tym naprawdę nie da się nic zrobić. Ty skur. Dobra. To jest dużo jabłuszek. Chcę je. Dziękuję. Dobra. I teraz tak, zanim to weźmiemy, spróbujemy. Uwaga! No. Ech, świetny gracz po prostu, świetny. Okej. Już okej. Okay. Chciało mi się zbierać te jabłka wszystkie. Dobra. Zróbmy to tak. Bum. Bum. Sterowanie jest super trudne. Ej. A mogę zrobić to tak?
Nie, no też nie mogę. Zaraz, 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 tutaj. Okej. Uja. Nice. No i tej jednej skrzynki niestety nie wzięliśmy, ponieważ nie miałem jak ją wziąć. I tyle. Co się kręcisz, ty skurp? <laughs> Jednej skrzynki. Nie, no tamtej skrzynki nie wziąłem. No to było trudne. Dobra, w takim razie lecimy dalej. Dobra. Przejdziemy sobie chyba jeszcze tą misję. I następna to jest motor. Świetnie to pamiętam. Gdzie musimy przegonić samochody. Często kłem na samym końcu, bo uderza, nie, nie, prze, nie przeskakiwałem takiej wielkiej dziury i no i po prostu ginęłem. No tej misji szczerze tak nie, nie, nie za bardzo lubię. <laughs> Co ja żem zrobił? Tej misji nie za bardzo lubiłem, szczerze, znaczy tą misję nie za bardzo lubiałem. No szkoda, myślałem, że się uda. Mówiłem, że się udawało. Ojejku, żem. A widzicie? O to chodziło. To jest trik la cookie. La cookie. La cookie. To jest kur... No. Wow. Wow. Tam jest skrzynka. A, to jest... Kurczę byku. Chciała... Chciała mi uciec. Jest tylko skrzyneczka, okej. Muzyka się zbugowała, słyszycie? Ja słyszę, że się zbugowała.
Mhm, zbugowała się. Okej. O lol, jest skrzynka. O lol, nie wiem, czy się... Coś, emulator pada. Coś nie tak jest z tą misją, wiecie, bo... Może ta misja jest tak bardziej wymagająca, czy coś. Dobra, chodźmy na ten. Na bonus. I jeszcze z pięć minut i kończymy odcinek. Nie chcę, bo ostatni odcinek miał dwadzieścia ponad trzy minuty i to jest takie oglądanie filmu w sumie zanudzające, że tak to ujmę. Bo w sumie no co, naprawdę przecież to jest nudne. Sam osobiście nie lubię oglądać filmów dłużej niż... O, popatrzcie teraz. Widzicie? Patrzcie, to jest skok z tym. Z kółkiem, a to jest skok bez. Widzicie różnicę? No i czy ja wiem, czy nawet z kółkiem tam nie doskoczę. Ale nie, ale widzicie, jest różnica. Taki... Taki trik. Ojku, to jest trudne? Okej. Dawaj to. Dziękuję. No i co? Widzicie, co się dzieje? Są te, takie przywki. A może wszystkie skrzynki nawet zdobędziemy, jak się postaramy. To fenom już doskakuje w sensie. Tak, jak się postaramy, to wszystkie skrzynki zdobędziemy. Skur. Okej. Jest dobrze. Nie, no. <laughs> Ja żem zrobił. Dziękuję, dobranoc. Widzicie to? O! Tam jest kryształ. No i co, wy chyba sobie jaja robicie. Jak ja mam to zrobić? Nie, ja sobie jaja robicie. Fuck.
O! Aha, przyszedł po powietrzu, a ja nie mogę. Spoko. Ale jak ja to mam dotrzeć? Tam jest skrzynka. A, w sumie dobrze, bo wcześniej... Czujecie te lagi? Ja, ja tu wyczułam lagi. Takie są takie przycięcia. Będą wszystkie? Będzie kryształ? Proszę. Dziękuję, dobranoc. Nice. Okej, w takim razie nie piętnaście, a tylko zróbmy siedemnaście. W sensie, chcę jeszcze spróbować przejść ten motor, jeżeli nam się nie uda, to po prostu kończę odcinek. Jedziemy. Lecimy z tym koksem. Miejmy nadzieję, że się uda to. Bo w sumie to, o. Ta grafika. Lecimy. Źle wystartowałem. Ale spokojnie, my na to robimy. To patrzcie, panie. Pierwsza skrzyneczka, plus przegoniliśmy ich. O, dwie skrzyneczki. Pyk, pyk. Dobrze. Mamy movement speed. Dobra. No i już jesteśmy w dupie. Teraz nas przegoni ten frajer. A jednak nie. Mamy skrzyneczkę, którą chcemy zebrać na pewno. Mamy dwie skrzyneczki. Tą policyjkę. Mamy ten. Idź stąd. Dziękujemy. No, musimy być pierwsi na mecie, albo inaczej przegraliśmy, nie? Jeśli nie zdobędziemy tego kryształu fioletowego, to jest taki fajny trik. Taki. Czyli przecinkę. To będzie ważne. Come on, gonisz. Ale crashu. No i w dupę. Nie. O, tutaj zawsze spadałem. Ale co z tego, jak jesteśmy drudzy. <coughs> Więc mamy tylko jeden kryształ. Ten kryształ zdobędę poza odcinkiem, bo troszkę się najeżdżę, uwierzcie, zdobędzie, żeby pierwsze miejsce dojechać. Nie jest to takie łatwe. No i nie mamy fioletowego niestety. No, także dzięki wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się film spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i w sumie to tyle by było. Trzymajcie się, cześć.